Dzisiaj zapraszam na odcinek z Gremlinów na Pegasusa. No w takim razie witam Was w kolejnym odcinku na kanale Retro Archiwizacja. Dzisiaj sobie pogramy w Gremliny dwa na tym oto kartridżu. Już go wkładam, uruchamiam. W tle bardzo fajna muzyczka. Gra z dziewięćdziesiątego szóstego roku, więc już yy, można powiedzieć już dawno PlayStation było yy, wtedy yy, popularne. Zanim sobie uruchomimy grę i zagramy, to yy, bardzo Was proszę o pozostawienie łapki do góry, kciuk do góry pod tym filmem. Również bardzo Was proszę, żebyście zostawili komentarz, jeśli Wam się ta gra podobała, jeśli Wam ten odcinek się podoba, jeśli graliście może w Gremliny dwa, albo może film oglądaliście z Gremlinami. Były dwie części, to też bardzo Was proszę, żebyście zostawili komentarz. Jeśli ktoś jeszcze z Was nie subskrybuje moje, mojego kanału, to też bardzo proszę o suba. No i zapraszam również do obserwowania moich starszych materiałów, ponieważ mam ponad tysiąc nagranych yy, właśnie różnych filmów, live'ów yy, i różnych rzeczy na moim kanale. Także jest co oglądać, to są godziny, tygodnie, miesiące, lata nawet oglądania. Także zachęcam do wertowania całego mojego kanału. A teraz wróćmy do gry. Gremlins dwa The New Batch. Klikamy start. Mamy cutscenkę. Więc nasz yy, gizmo jest tutaj zamknięty w klatce. Ktoś tutaj otwiera kłódkę z klatki, zabiera gizmo. Wypuszcza go, niż zabiera bardziej. Jakiś koleś. Może w filmie był, ja już nie pamiętam. Możecie powiedzieć, czy ktoś taki był w filmie. No i mamy gizmo. B strzelamy, A skaczemy. Uwaga na myszy. Czerwone myszy. I zbieramy te kulki. Za kulki, z tego co pamiętam, w sklepie będziemy mogli kupować różne przedmioty. Zobaczymy, jak daleko uda mi się przejść. Pamiętam, jak grałem w to w dzieciństwie z kolegami, bo ten kartridż jeszcze, jeszcze mam z tamtych lat. To chyba dalej niż do drugiej, czy do trzeciej może planszy nie udało nam się dojść niestety. A kodów wtedy nie mieliśmy, bo nie było internetu, żeby znaleźć gdzieś kody. W czasopismach nie za bardzo yy, publikowano jakieś yy, kody. Wiem, że w Top Secrecie, pamiętam, że w Top Secrecie niektóre yy, gry były recenzowane, czy tam opisywane, te na Pegasusa, był dział Pegasus, ale yy, no, to nie było to, czego byśmy potrzebowali tak naprawdę.
Dobra, lecimy dalej. A, skaleczyło mnie to, te pomidory skaczące. Dobra, ale mamy kulkę. Tylko szkoda, że mam już tylko dwa serduszka. No ale to nic, dopiero za-, zaczynam tutaj grać, rozgrywam się, także nic się złego nie dzieje. Mamy, aha, czyli yy, żarówka rozwala wszystkich przeciwników na ekranie. No dobrze. Kolejna kulka. I kolejna kulka. No szkoda, że nie ma wskaźnika, ile mamy kulek, no ale w sklepie będzie to pokazane. No dobra, tu chyba będzie sklep, zaraz zobaczymy. Mamy trampolinę teraz. I możemy trampoliną po przeciwnikach właśnie skakać, z tego co pamiętam. Tak, i niszczyć ich jednocześnie. Kulki zbieramy. I już po trampolinie. No dobra. Co dalej? Jeśli graliście w ten tytuł, to koniecznie dajcie znać. Koniec chyba planszy, tak? Czyli sklep był tam na górze. No dobra, ominęliśmy sklep. Poszliśmy inną dzisiaj trasą. Sam nawet nie wiedziałem. Myślałem, że idę tą właściwą, gdzie do sklepu idę. No ale to nic. Trochę tutaj nie wiem, po co ta, ta mysz biega, skoro tam nie ma dalej planszy. Okej. No ale może weźmy od niej, no będzie może kulka jakaś. No to kulka się przyda zawsze. Spróbujmy. Da się ją trafić stąd? Jest, udało się. I mamy kulkę. Dobra, idziemy. No tych kulek chyba nie weźmiemy, bo są chyba... Chociaż no tą się udało wziąć jedną, ale druga była na dziurze, więc... No cóż, tu nie ma nic. Pająki! One chyba się w mniejsze będą zamieniały. Tak, pamiętam, bo teraz teraz malutkie łażą. No i ciężko je trafić. A, i zaraz stracimy serducho. Już, kurde, mi bije małe serducho. No zawsze to była ciężka gra jednak mimo wszystko. Niby dla dziecka, ale to było w cholerę ciężkie. No dobra. Trzy kulki. Kolejny. Dobra, mamy. A, uwaga, bo skaleczy nas pająk. No, poruszają się w taki sposób, że ty nie przewidzisz, gdzie chodzi ten pająk, gdzie chodzi ten przeciwnik. No dobra, kulkę chociażby mamy.
Próbujemy stąd rozwalić tego pająka. Żeby było łatwiej. No dobra, idziemy dalej. Tak się próbuję zastanawiać, być może wy mi podpowiecie w komentarzach, czy ten rok dziewięćdziesiąty szósty na tym title screenie był prawdziwy, czy ta gra nie jest starsza, nie wiem, może to ktoś po prostu zhakował, przerobił ten rok, bo jakoś nie wydaje mi się, żeby ta gra w dziewięćdziesiątym szóstym roku wyszła. Czy w ogóle wtedy jeszcze gry na, na N E S-a wychodziły, na Famicoma? No nie, chyba. Coś tu mi nie pasuje. Ten rok chyba nie jest prawdziwy. Coś mi tu nie pasuje, no. Dobra, mamy trampolinę. Tam mamy sklep. O, idziemy tam do sklepu. Weźmiemy jeszcze tą kulkę jedną. I tu może jeszcze jedna wypadnie. To jednak dobrze szliśmy. To sklep chyba w drugiej planszy jest, a w pierwszej, pierwszej chyba nie było. No, mam prawo też już nie pamiętać, no. Dobra, zobaczmy, co mamy w sklepie. Welcome Gizmo, what item would you like? Takie dziwne pytanie trochę, no. To get the item you want, press A button. No to A, na A naciskamy, więc możemy mieć chyba życie. Tutaj ten gizmo narysowany to chyba życie. To jest balon, to jest do no, poruszania się nad, jakby to powiedzieć, nad yy, przepaściami. Mamy jedno życie, więc może, znaczy życie, no właśnie, to jest dobre pytanie. Tu mamy życie i może to jest one up, a to jest, są serca tylko, tak? No to weźmiemy chyba te serca. No dobra, kupiliśmy to, mamy ser-, serca kompletne. Teraz co, idziemy tu czy tu, bo już sam nie wiem. Tu nie ma nic, to taki tylko ślepy zaułek. Też nie wiem, po co tam jest taka trasa, skoro tam nie można się przedostać. No ale no dobra, no taki powiedzmy jesteśmy w biurowcu takim tutaj, nie? Gra z bardzo przyjemną oprawą dźwiękową i graficzną, ale w cholerę ciężka, no tyle mogę wam powiedzieć. No zobaczymy, jak daleko uda mi się dojść. O, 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 ledwo, ledwo brakowało i bym wpadł do dziury. Dobra. Kolejny nietoperek rozwalony. Oj, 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 co ja teraz odwaliłem najlepszego. Za późno <laughs> chciałem nacisnąć skok. No dobra, to nic. Zapałka. To jest coś, dzięki czemu będziemy mogli teraz strzelać. I mamy kolejną cutscenkę, spójrzmy.
Gizmo tutaj został polany wodą. A co się dzieje? No wylatują z niego kulki. Jak kto oglądał film, jedynkę albo dwójkę, to wie, że gdy tych gizmo nie można było myć, ani yy, spłukiwać wodą, ponieważ tworzyły się przez to wtedy jakieś zmutowane takie gizmy. A jak te zmutowane jeszcze dostały się do wody, to się tworzyły jeszcze gorsze takie zielone potwory, już w ogóle takie jak z horroru. O, jego tutaj wyrzucili do szybu wentylacyjnego, a sami będą rozrabiać. No właśnie chyba drugi tytuł to był Gremliny rozrabiały, z tego co pamiętam, chociaż filmu to nie bardzo pamiętam, jedynkę bardziej pamiętam. Tam w kinie jakieś, jakaś była scena, tam rozrabiali w kinie, ale w dwójki nie pamiętam, o ile w ogóle ją oglądałem, bo mam prawo nie pamiętać. O, i teraz mamy taki strzał, zobaczcie, tą zapałką. Czy lepszy? No nie wiem, może. No ale tego i tak na przykład nie możemy rozwalić, tej tutaj kuli kolczastej. I to jest, widzicie, bez sensu. Na przykład kulka się pojawia na boku. Tam, gdzie nie mogę nawet się dostać. Ci przeciwnicy latają po całej planszy, ale ja na przykład tam nie mogę się dostać. No bez sensu zupełnie. Bum. Aj, skaleczyło mnie. Jednak, widzisz, to jednak zasuwa na dół. Dobra, udało się. Teraz uwaga na nietoperka, bo oni latają jak chcą. Dobra, teraz rozwalmy... A nie, tu nie rozwalimy przecież, no co ty. Aj, widzisz, zahacz... Spadłem w ogóle do dziury. No niedobrze, trudno. Ale mamy balonik. To lecimy szybko nad... Aha, i teraz już muszę walczyć. No widzisz, latają jak chcą. No dobra, teraz idziemy w lewo czy w prawo? No dobre pytanie, bo w, ob w obu kierunkach chyba możemy. Tu będziemy mieli sklep, no to idziemy do sklepu. No i witamy ponownie, dziadku. On był chyba w ogóle w jedynce, on w ogóle chyba sprzedał tego gizmo, coś takiego tam było. No co możemy kupić? Mamy osiemset dwadzieścia cebulionów, C B, czyli cebuliony. Możemy kupić znowu jakieś serduszko, możemy kupić znowu balona. No może balona tym razem, żeby nam lepiej poszło. P jakieś, nie wiem co to może być, power, whatever it is. Weźmy balona i balonem sobie polecimy tam nad tymi dziurami, bo nie chce mi się nad tym skakać. No dobra. Nie możemy go kupić, bo za drogo kosztował. A i szansę mamy zmarnowaną. Szkoda, że nie mamy pokazane, ile co kosztuje. Natomiast mamy pokazane, ile mamy tych pieniędzy, tak? Więc ajajaj, no i straciliśmy szansę kupienia czegokolwiek. Jeśli się nie mylę, bo tam były na górze pokazane pieniądze, które właśnie chyba my mamy, a nie co ile kosztuje. Trudno. Taka gra. Szkoda, chciałem zakombinować, ale tutaj lipa wyszła jedna wielka. No nic.
Tak bywa w tych starych grach, które są nieuczciwe. Zresztą każdy z nas to wie. Ale za coś je kochamy. Może dlatego, że mamy jeszcze po prostu do nich sentyment, bo... Bo ja wiem. Czy dzisiejsi gracze by chcieli w to grać? Gdyby na przykład zlikwidowano im wszystkie PlayStation pięć i, i musieliby grać w stare gry. No nie wiadomo. Buntowaliby się, myślę. No ale to nie będziemy teraz tego analizować. Tutaj... Ojej, teraz pad dziwnie zadziałał nasz. Poszedłem do góry, a mi skręciło prawie do dziury. Ojej, oj. Jak się gra na tych chińskich badziewiach. Dobra, strzelamy w tego pająka. No uwaga, bo przyjdą tu zaraz. Dobra, uwaga. No, ten lata sobie nietoperz gdzie chce. Znowu mnie trochę przekierowało mnie w tym kierunku, co chciałem. Trampolina, dobra, możemy skakać po, po czym chcemy. No dobra, idziemy dalej. Tu nie możemy. Idziemy tutaj w takim razie. Nietoperz. Kulka następna. No, zobaczymy, jak daleko dojdę. Oj, prosto w pioruny. No nic. I chyba koniec planszy. Dobrze, udało się. No nie było to łatwe, a jako dzieciakowi to było jeszcze trudniejsze. No dobra, trzecia plansza i chyba wiem, z tego co pamiętam, ja z kolegami dalej niż do tej planszy chyba nie doszliśmy. No zaraz zobaczymy, może się w końcu uda to osiągnąć. Fajnie by było po tylu latach. Dobra, tu mamy jakiegoś latającego gizmo, znaczy gizmo, tego, tego gremlina raczej, tak? Jakiegoś na śmigle. No dobra, idziemy dalej. Trochę mnie zranili chyba, no nic, trudno. Co tutaj? Ojej, a ten w nas co, strzela? Weź go, ustrzel! No właśnie, dobra, uciekamy, mamy balon, więc... Nie, nie mamy balona. Od razu nas załatwił. Kontynuujemy. Paszport C G W X chyba było, więc będziemy mogli być może do tego jeszcze wrócić. Chyba właśnie tego gościa nigdy nie udało mi się rozwalić. No zaraz zobaczymy, jak to będzie. Bo nie ma jak się ustawić tak pod ukosem. No chyba, że nie wiem, walić z tej zapałki, ale to, to widzisz, ten obszar, dokąd ona strzela, też nie jest zbyt daleki. No i weź go rozwal. Nie mam pojęcia jak. Nie wiem. No będę próbował, ale no nie wiem, czy to się uda.
Dlatego chyba zawsze tutaj ginęliśmy. O, znowu kulki nie mogę wziąć, bo się pojawia gdzieś z daleka. Widzisz, on może ogniem ziać gdzie chce, a ja nie. No widzisz? No widzisz, ja nie mogę go trafić. Nie mogę. No i widzisz, i dupa blada. Dobra, balon, uciekamy. Jak tak, to uciekamy. Jak gra oszukuje, to ja też oszukuję. Dobra. Oj, to już była moja tutaj. Pan... Oj, kurde, no! Akurat dwa razy musiało mnie zrespawnować przy samej krawędzi. Dobra, tu mamy jakiegoś skaczącego. Dobra, udało się. Mamy jedno serduszko. No nie wiem, jak daleko dojdę na tym jednym serduszku, ale próbujemy. Tu mamy jeżdżącego na deskorolce. Uwaga, no i zginąłem. No i ja zresztą i tak bym pewnie zginął, bo tam jeszcze był ten latający. No dobra, jeszcze raz spróbujemy. Tu już zaczynają się schody. No dobra, spróbujmy tak. Ten gość niech strzeli. On chyba kilka razy strzela i potem mu kończy się ten ogień. Tak, no dobra, spróbujmy. No i weź go... No, no nie da się tak pod ukosem tu ustawić, żeby go ustrzelić. To jest nieuczciwe, to jest nie fair. No chyba że tam na dole skoczyć. Tam kawałek miejsca było na tej platformie. Być może o to chodzi, no ale weź zrozum tutaj, co twórcy mieli na myśli. Twórcy tej gry oczywiście. No dobra, lecim dalej. Pad nakierował mnie na ścianę. Chińskie pady. Znowu, znowu. Tak się gra na chińskich padach. Naciskam w lewo, a mnie do góry przenosi. Przepraszam, jeśli kogoś zawiodłem. No widzicie, jakie to są te gówniane stare sprzęty. Chociaż to nie takie stare, no mam to z pięć lat ten, tego D dziewięć dziewięć. Dobra, rozwalamy tego. No dobra, udało się nawet. Co dalej? Aha, tutaj teraz ten. O, teraz się jakoś udało mi ustawić pod ukosem, tylko szkoda, że tam się nie dało. Przy tamtym kolesiu. Jeszcze fajnie, gdyby ci tutaj chcieli przylecieć. No, póki ja tak tu nie podejdę, to oni też nie podlecą chyba. No dobra, jeden. Jeden tak, a drugi gdzieś zwiał.
Dobra, udało się! O kurde, no zobaczcie. Tak daleko to ja nie wiem, czy kiedykolwiek byłem w tej grze. Nie pamiętam przynajmniej. No tu będzie ciężko, czekajcie. No i ciężko, ciężko, ciężko. No i właśnie! Wiedziałem, że tak będzie. No trudno. To nierównomiernie chodzi do, do tej kolczugi. No, widzisz. Koniec. To chodzi różowe inaczej, to chodzi inaczej. No dobra, ostatnia moja próba. Nieuczciwie, nieuczciwie, no cóż. Dobra, udało się. No, teraz tu musieli podlecieć. Wcześniej się udawało bez skuszenia tutaj. No dobra. Spadłem i tak. A, kombi- zakombinować chciałem, a i tak by to nic nie dało, nic by to nie dało. Dobra, lecimy w takim układzie. Znowu mnie nakierowało na górę, chociaż trzymałem D-pada w prawo. O, znowu, widzieliście? Tak się gra na tych dziadowskich padach. Chodzą jak chcą. Dziadostwo jedne. Jak tu grać na spokojnie? Dobra, jeszcze jeden hit i będzie po nim. Dobrze, udało się. O, znowu. Dziadostwo jebane. No, teraz ciekawe, czy przyleci tutaj. Fajnie by było obu rozwalić. Będzie łatwiej wtedy. No, tylko tamten gdzieś teraz zniknął, a ten zawisł w miejscu. Aha, jest ten, jeden, dobrze. Teraz ten jeszcze, żeby tu przyleciał. Wtedy możemy tutaj próbować grać. No, może się uda. O. No, niby go trafiam, ale tak naprawdę nie trafiam. <laughs> To są stare gry. To są te stare dziadowskie gry, co? Dobra, próbujemy tutaj. Dobra, udało się nawet. No i teraz tu spróbujmy. Jak to chodzi? Coś czuję, że to się nie uda. Aha, dupa blada. O, udało się! Tylko na tego trzeba uważać teraz.
No dobra, co dalej? Kurwa! Spadłem! Spadłem, aj, przepraszam bardzo. No to tak to jest jak te... Znowu, oj! Szkoda, byliśmy tak daleko. No to są przez te pady. To jest wszystko przez te pady. Dobra, mam nadzieję, że się podobało. Poziom trudności już zaczyna być wkurwiający, więc po co tutaj dalej się wkurwiać i zamiast mieć przyjemność. Gra dla dzieci, przypominam, gra, gra dla dzieci. Gremliny, chociaż ja wiem, czy to było bardziej dla dzieci. No w filmie były dzieci, no. <laughs> Nie wiem po prostu. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, natomiast wiem, że to jest ciężkie. Także mam nadzieję, że się podobała prezentacja gry. Yy, zaczynam się już denerwować, a przecież chyba nie o to chodzi w grach, żeby się denerwować, więc mam nadzieję, że mi wszystko, mimo wszystko się podobało. Jeśli tak, to dajcie kciuk do góry. Zapraszam do następnych filmów. Zasubskrybujcie mnie, jeśli jeszcze mojego kanału nie subskrybujecie. No i yy, zostawcie koniecznie komentarz, czy graliście w to, czy znacie ten, ten tytuł, tę grę. Może przeszliście dalej niż ja. No i to tyle. Zapraszam do następnych filmów na moim kanale. Siema, cześć!